Witajcie w kolejnym odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o znikających pasach Jowisza, wirze na biegunie Urana oraz dzwoniącej czarnej dziurze. Zaczynamy od Jowisza i jego pasów. Gdy spojrzymy na Jowisza, nawet przez niewielki teleskop, zauważymy na jego powierzchni charakterystyczne pasy. Pasy te odpowiadają prądom powietrznym wiejącym w atmosferze Jowisza. Gdy jeden pas porusza się w kierunku wschodnim, drugi, sąsiedni, wieje w kierunku zachodnim. Lecz pasy te zmieniają się z nieznanego nam powodu. Naukowcy z Uniwersytetu w Leeds twierdzą, że znaleźli przyczynę tych zmian widoczności pasów na Jowiszu. Już wcześniej zauważono, że zmiany zachodzące na powierzchni Jowisza łączą się w jakiś sposób z promieniowaniem podczerwonym pochodzącym z głębokości około pięćdziesięciu kilometrów pod gazową powierzchnią Jowisza. Wykorzystując dane zebrane przez sondę Juno, naukowcy z Uniwersytetu w Leeds doszli do wniosku, że za zmiany w wyglądzie Jowisza odpowiadają zmiany w polu magnetycznym planety. Oscylacje zachodzące w polu magnetycznym planety pokrywają się z okresową zmianą w emisji promieniowania podczerwonego przez Jowisza. Obserwując zmiany w polu magnetycznym Jowisza, naukowcy wykryli charakterystyczne miejsce w polu magnetycznym. Miejsce to, nazwane Wielką Niebieską Plamą, porusza się powoli w kierunku wschodnim. Lecz w ostatnim czasie punkt ten zaczął powoli zwalniać. Może to wskazywać, że punkt ten cyklicznie zmienia kierunek ruchu i niedługo zacznie poruszać się w kierunku zachodnim. Naukowcy wciąż zastanawiają się, w jaki dokładny sposób zmiany pola magnetycznego Jowisza wpływają na emitowane przez niego promieniowanie podczerwone, które to odzwierciedla zmiany zachodzące w chmurach na powierzchni Jowisza. Innymi interesującymi cechami na powierzchni Jowisza są wiry na biegunach planety. Podobne wiry były również obserwowane na biegunach Saturna. Według najnowszych badań wynika, że również i Uran posiada podobne wiry na swoich biegunach. Naukowcy z Jet Propulsion Laboratory wykorzystali sieć radioteleskopów Very Large Array znajdujących się w stanie Nowy Meksyk do obserwacji Urana. Ze względu na duże nachylenie osi obrotu Urana, obserwacja jego biegunów nie jest łatwa. Uran wygląda z naszej perspektywy, jakby leżał na boku. Biorąc to pod uwagę oraz fakt, że jeden obieg wokół Słońca zajmuje Uranowi osiemdziesiąt cztery lata, jego bieguny przez długi czas mogą być niewidoczne z Ziemi. W tej chwili Uran jest zwrócony w naszą stronę jednym ze swoich biegunów. Szansę tę postanowili wykorzystać astronomowie z Jet Propulsion Laboratory, aby potwierdzić fakt istnienia wiru na jednym biegunie Urana. Z obserwacji w paśmie mikrofalowym wykryli oni, że w okolicach bieguna północnego gaz jest ciepły i suchy. Wskazuje to na istnienie silnego cyklonu w tym regionie.
Badania te potwierdzają wcześniejszą teorię o tym, że wszystkie planety z wystarczająco gęstą atmosferą posiadają wiry na swoich biegunach. W naszym Układzie Słonecznym dotyczy to wszystkich planet za wyjątkiem Merkurego, którego atmosfera jest zbyt rzadka. Potwierdzenia będzie również wymagała nowa teoria, dzięki której naukowcy liczą, że uda im się wykryć grawitację kwantową. Teoria względności Alberta Einsteina zmieniła to, jak postrzegamy grawitację. Według Einsteina grawitacja jest tak naprawdę zakrzywieniem czasoprzestrzeni. Teoria ta potwierdzona została już wiele razy. Z kolei teoria grawitacji kwantowej wciąż czeka na potwierdzenie. Teoria ta zakłada, że jesteśmy w stanie połączyć grawitację znaną z teorii względności Alberta Einsteina z mechaniką kwantową. Najlepszym miejscem do poszukiwania grawitacji kwantowej wydają się być czarne dziury, których masa tak bardzo zakrzywia czasoprzestrzeń, że nawet światło nie jest w stanie wydostać się z ich wnętrza. Zdaniem naukowców z Kalifornijskiego Instytutu Technicznego, obserwując łączenie się czarnych dziur przy pomocy detektorów fal grawitacyjnych, możliwe jest wykrycie grawitacji kwantowej. W chwili łączenia się czarnych dziur powstają fale grawitacyjne, które rozchodzą się po wszechświecie. Wykorzystując detektory fal grawitacyjnych jesteśmy w stanie określić masę, jak i czasami kierunek, z którego docierają do nas te fale grawitacyjne. Zdaniem naukowców powstała czarna dziura drga niczym uderzony dzwon. Drgania te również produkują fale grawitacyjne. Badając je, naukowcy są w stanie określić jakość, jak i tembr tych drgań. Jeśli faktycznie istnieje grawitacja kwantowa, to ta powstała czarna dziura będzie drgać w inny sposób niż gdyby grawitacji kwantowej nie było. W rozróżnieniu tych drgań pomóc może naukowcom równanie wyprowadzone pięćdziesiąt lat temu przez Saula Teukolskiego. Równanie to w łatwy dla naukowców sposób opisuje, jak fale grawitacyjne rozchodzą się z czarnej dziury. Pomaga ono naukowcom w intuicyjny sposób badać czarne dziury bez udziału superkomputerów. Naukowcy z Kalifornijskiego Instytutu Technicznego zmodyfikowali to równanie, aby pasowało ono dla czarnych dziur znajdujących się poza reżimem ogólnej teorii względności. Wykorzystując to zmodyfikowane równanie do analizy danych zebranych przez nowe obserwacje fal grawitacyjnych, naukowcy będą mogli wykryć słabe sygnały wskazujące na istnienie grawitacji kwantowej. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli się Wam podobało, to polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Na razie i do usłyszenia za tydzień.